Sporo smutku, ale nie u nas, nie w moim ogródku. Uwielbiam każdą chwilkę wspaniałej jesieni. Wszystko kolorowe w żółci i czerwieni. Każdy listek dla mnie bajkę opowiada, gdy w powietrzu krąży i na ziemię spada. Taniec liści cudowny, taniec liści bajkowy, w każdym dniu on jest inny, w każdym dniu on jest nowy. Brzózka w moim ogródku w złotopląt się przebrała, zachwycony nią wiatr cicho szepcze: wspaniała, jarzębina zachwyca, czerwieniem korale, jesień piękne obrazy ciągle doskonale.
Dzwon w kościele głośno zadzwonił, wspomina babci kochanej dłoni, piosenki ciche i kołysanki, wieczory miłe, pogodne ranki, jej uśmiech ciepły serduszko grzeje. Ciekawe były jej życia dzieje. Niemcom robiła ogromne psoty i uciekała potem przez płoty. Gdy do niej strzelano i Niemiec ją gonił, Archanioł Michał ją zawsze bronił.
Powiedzieć mnie serce nie pozwala, bo mało słów ocean i uczuć fale. Chcę opowiedzieć o rycerskiej miłości, o rycerzach, co mieszkali w czasach starożytności. O rycerz, ten mężczyzna, zawsze wierny przed ojczyzną, odwaga dla niego nie jest nowizną, przysięga królowi jest temu przyczyną. Ten człowiek naprzeciw śmierci stoi, ten mężczyzna umrzeć nie boi, nie boi umrzeć.